Witajcie na kanale Odbiór Mieszkania. Ja nazywam się Wiktor Hałabyś i zapraszam Was na wysłuchanie oceny inwestycji deweloperskiej Nexity Lifetown na Kłobuckiej. Zapraszam. Pytacie mnie czasem, co myślę o danej inwestycji albo jaki był odbiór w tej inwestycji, bo Wy czekacie na swój, ciekawi Was, jakie będą usterki. To jest błędne założenie. Ja Wam pokazuję te filmy, żebyście zobaczyli, jak to może wyglądać i żebyście wiedzieli, co Was spotkało, czy jest tragicznie, czy jest przeciętnie, czy jest strasznie źle. Ale dobra, przejdźmy po... Umowa była podpisana. Zapisy z umowy oczywiście niezrealizowane w sensie liczenie powierzchni pod ściankami działowymi. Obsługa, nie naprawiali nic na odbiorze. Szkoda, byłoby więcej punkcików, chociaż to i tak by ich nie uratowało. Obsługa przekazuje informacje o lokalu rzetelnie, starali się jakby najwięcej pytań odpowiedzieć. Tu właśnie przykład a propos ostatniego filmiku, gdzie mówiłem, że tam kogoś nie było, że mógł być i byłoby lepiej. Tutaj był ten pan, o którym wspominałem w tamtym filmiku, tylko akurat wtedy reprezentował sprawie, teraz reprezentuje Nexity. Więc on prowadzi dyskusję i przy okazji pojawiają się jakieś pytania, wątpliwości i może na nie odpowiedzieć. Powierzchnia pod ściankami tak, liczą, ale informują, jest to zgodne z umową, ja tylko zaznaczam, że jest to niezgodne z polskim prawem. Miejsca postojowe. Ok, komórki lokatorskie, tutaj mieliśmy zabudowy systemowe. No jeżeli chodzi o okna, podali tylko, że będzie okno plastikowe i że będą jakieś nawiewniki. Mało informacji, choćby właśnie w tym miasteczku Wawer, do którego miałem sporo uwag organizacyjnych. Wszystkie cztery informacje były, tak, że pakiety szybowe będą miały tyle i tyle szyb, że kolorystyka będzie taka i taka. No, tynki. Napisali, że ściany będą wykonane zgodnie z technologią, a nie powiedzieli jaką. Więc gdybym ja coś takiego kupował i coś takiego zobaczył, to nie wiedziałbym, co dostanę. Oczywiście były tynkowane, nie były malowane, osprzęt elektryczny był zamontowany, ale nie było możliwości jego weryfikacji, bo nie był uruchomiony. Odbiór techniczny sam w sobie. Biuro odbiorowe, wiedzieliśmy gdzie jest. Albo inaczej, ja już wiedziałem, bo zwykle jadę pod wskazany adres i tam czekam. Jeżeli jest jakaś tabliczka mówiąca jesteśmy w biurze albo wielki szyld to jest biuro, no to jest prościej. Ale stoi sobie kontener, taki ładny kontener, na samym początku pierwszych etapów tej inwestycji, a to jest na samym końcu, więc jeżeli zaparkowałeś pod blokiem, no to możesz się nie zorientować, co się dzieje. Czas na odbiór ograniczony, chociaż zdarzało mi się go przeciągnąć i sprawdzić wszystko rzetelnie i wszystko o wszystkim opowiedzieć. Natomiast zwykle wypraszano mnie stamtąd, że już minął nasz czas.
Tabliczki kierunkowe do biura, jeden parking dla klientów za biurem jest. Jeżeli wiesz, dokąd idziesz, to to wszystko działa. Możliwe, że klienci w mailach wiedzą wszystko doskonale, ale o parkingu na przykład nie wiedzieli. Dwoje klientów powiedziało, że przyjechało taksówką, powiedziało, że nie będzie gdzie zaparkować. Zakończone prace budowlane i procedury formalne. Na to wyglądało. Było zdjęte ogrodzenie, więc już byli na finiszu, lokale można było odbierać. Nie było dla mnie, z mojego punktu widzenia, tam już żadnych zagrożeń. Oczywiście o wszelkich formalnościach jesteście informowani mailowo. Na pierwszym odbiorze w każdym razie jeszcze przechodziłem przez ogrodzenie budowlane, które potem zostało zdemontowane, bo już nawet w trakcie odbioru, ale już wybaczcie, to było jakiś czas temu. Lokal przygotowany tak. Usterki, było ich miejscami było ich mało, miejscami było ich dużo, ale średnio wychodzi na to, że było ich za dużo. Usterki możliwe do usunięcia. I co to były za usterki? Naroża parapetu zewnętrzne do uszczelnienia. Drobiazg estetyczny, ale tam się może dostawać śnieg, woda i niszczyć nam tynk na glifie i przez to będziemy patrzeć na brzydki parapet. Ja tego nie lubię. Jeżeli komuś to nie przeszkadza, zaoszczędzi 20 zł na silikonie. Obicie grzejnika, no to kwestia estetyczna. Oczywiście te wszystkie rzeczy mogą jeszcze w trakcie remontu być tak zrujnowane, że zgłaszanie tego nie ma sensu. Natomiast odbieramy coś, co ma być perfekcyjne. Jeżeli odbieram samochód i mam odprysk na szybie czołowej, to chyba go nie odbieram. Odchyłki posadzki nawet 2 cm, no to jest katastrofa. Sprawdzenie jakby na całej długości 2 cm jest tragedią. Nie? Stwierdzacie, że jest źle. Tylko jak to sprawdzić? No nie masz poziomicy, która zmierzy ci 10 metrów. Ale są inne normowe przyrządy. Posadzki cementowe należy sprawdzać łatą budowlaną 2-metrową i wskazują, że na tej łacie ma być odchyłka do 5 mm. No i była przekroczona. Była 7, nawet 9. A i tak powiedzieli, że był pomiar niezgodny z normą i że odchyłki na całości pomieszczenia są nieistotne. Co z tego, że jest 2 cm? Pan to źle zmierzył. Generalnie większość deweloperów z tym nie ma problemu. Łapie się za głowę, mówi: o cholercia, zaraz przyślę kogoś ze szlifierką, wypoziomują tutaj jeszcze jakąś wylewką i będzie pan zadowolony. Ba! Część, jak wchodzisz do lokalu, to widać, że posadzka nie jest na przykład jednolita, że gdzieś coś było szlifowane. Ludzie wchodzą, sprawdzają i poprawiają to, zanim my przyjdziemy na odbiór. A tu, nie dość, że tego nie zrobili, to jeszcze kiedy im się wskazało poprawę, to mówią, że nie. Czyli dobrą praktyką jest przygotowanie tej posadzki do takich wartości, które ja akceptuję, 5 mm. A kiedy mamy 2 cm, czyli 4 razy więcej, to oni mówią, że jest wszystko w porządku. No strasznie się zapieszę.
Nierówności płytek balkonu. No tutaj jakby zrywanie płytek, żeby mieć idealnie równy, mija się z celem, ponieważ wtedy będziemy mieli prawdopodobnie przecieki. Oczywiście, jeżeli będą przecieki, to wina dewelopera, no ale no gdzieś trzeba racjonalizować sobie niektóre usterki. Podwyższona wilgotność posadzki, no to jest informacja, że jeszcze na przykład nie położymy na to parkietu. Zmiana lokalizacji grzejnika w kuchni. Oczywiście rzuty instalacyjne nie są jakby tym ostatecznym planem rozmieszczenia wszystkich instalacji, bo to jest projekt budowlany, przy projekcie wykonawczym to się zmienia. Szkoda tylko, że projekt wykonawczy to tak naprawdę projekt powykonawczy. Że wchodzimy i inwentaryzujemy i nanosimy i jest aktualna dokumentacja. Ale ten grzejnik, z tego co pamiętam, był na rzucie sprzedażowym załączonym do umowy, w związku z czym jego lokalizacja była fix, nie mogła się zmienić. Rysy szyb, no oczywiście zdarzają się gdzieś tam, będą musieli polerować. Pytanie, jak im to pójdzie, jeżeli odrzucają posadzkę, to nie wiem, co zrobią z szybami. Usterki tynków, no umówmy się, tynki drobnostka, tak? Ktoś przyjdzie przed malowaniem, zaszpachluje i tak dalej, ale chcielibyśmy, żeby ktoś to zrobił. No są inwestycje, gdzie jeżeli coś jest, to oni to już na odbiorze robią. Ba, ten sam inspektor w Budimexie, czy tam w sprawie na Bokserskiej przychodził pan od razu na miejscu, wszystko nam naprawiał. Więc zakładam, że też tutaj naprawią. Korozja biologiczna, no gdzieś tam miejscowo pojawiała się pleśń z powodu nieuruchomionej wentylacji, pozamykanych okien. To jest naturalne, że gdzieś to nam się gdzieś tam zbierze. Niestety tak bywa. Dotarliśmy do końca. Przepraszam, że tak negatywnie się wypowiadam o niektórych inwestycjach. Chciałbym lepiej, ale do tego potrzebuję Waszej pomocy, kochani deweloperzy. Razem możemy stworzyć pozytywną ocenę. Wy zróbcie dobrą robotę, a ja na pewno o niej dobrze powiem. W każdym razie, dzięki, że obejrzeliście, wysłuchaliście. Do zobaczenia na kolejnych odbiorach. Pozdrawiam, cześć.